Cześć, dziś omówię mecz rewanżowe, rewanżowe ćwierćfinałów Ligi Mistrzów. P S G Bayern Monachium zero jeden. W dwudziestej piątej minucie Sané oddaje groźny strzał sprzed pola karnego, ale piłka przechodzi obok bramki. Minutę później podobny strzał oddaje Kimmich, ale też niecelny. Bardzo ładną akcję w dwudziestej siódmej minucie przeprowadzili piłkarze P S G. Di Maria podał piłkę do wychodzącego Mbappé, z którą pobiegł pod pole karne i wycofał ją do Neymara, który był niekryty. Jednak gdyby nie Neuer, to Brazylijczyk pewnie cieszyłby się już z gola. W trzydziestej trzeciej minucie Neymar miał, o, miał znów okazję. Przedryblował Hernandeza w polu karnym i oddał strzał po bliższym słupku Neuera, ale Niemiec znowu lepszy. Parę minut później Neymar ma okazję na gola. Kolejny raz okiwał w polu karnym piłkarza Bayernu i oddał strzał po dalszym słupku bramki, ale piłka uderzyła jeszcze tylko o poprzeczkę. W trzydziestej dziewiątej minucie w słupek w sytuacji sam na sam trafia Neymar. W czterdziestej minucie Alaba oddał strzał na bramkę P S G. Nawal, Navas podbił piłkę do góry, a z, a z głowy trafił Choupo-Moting. W czterdziestej trzeciej minucie Alaba oddaje mocny strzał z około dwudziestu metrów, ale Navas odbija to na rzut rożny. W pięćdziesiątej czwartej minucie w polu karnym Di Maria przyjmuje piłkę na klatkę piersiową i zgrywa sobie bliżej bramki i podaje do Neymara. Ale Brazylijczyk mija się z piłką i trafia do pustej bramki. P-, P S G awansuje do półfinału. Chelsea Porto zero jeden. W trzydziestej trzeciej minucie Corona dobrze obrz-, obrócił się z Chilwellem na plecach, ale piłka po jego strzale wylądowała na trybunach. W sześćdziesiątej piątej minucie Taremi po podaniu Otavio postanawia zaskoczyć uderzeń, uderzeniem z głowy Mendiego, ale Senegalczyk łapie piłkę w ręce. Jedyna bramka pada w dziewięćdziesiątej trzeciej minucie. Taremi popisał się ładną przewrotką, a podawał mu Nanu. Mimo porażki Chelsea awansuje do półfinału.
Liverpool Real Madryt zero zero. Już w drugiej minucie Liverpool miał okazję na bramkę. Mané dostał długie podanie od kolegi z drużyny. Senegalczyk podał do środka pola karnego do Salaha, a tam świetnie Courtois skrócił kąt i wybronił to. W jedenastej minucie znowu belgijski bramkarz popisał się par- paradą. Zaczęło się od Aleksandra Arnolda, który zaczął, który ściął z piłką do środka boiska, podał do Firmino, a ten do Milnera. Piłka po jego strzale leciała do bramki Realu. W dwudziestej minucie Benzema po samodzielnej akcji oddał strzał na bramkę Alissona, ale piłka otarła się jeszcze o jego nogę, o nogę Kabaka i trafiła w słupek. Parę, parę sekund po przerwie Firmino oddał silny strzał, ale bramkarz Realu znowu lepszy. W sześćdziesiątej szóstej minucie Alisson pokazał się z dobrej strony. Interweniował dwa razy w jednej akcji. Wpierw przy ataku Viniciusa, a zaraz przy dobitce Benzemy. W dziewięćdziesiątej drugiej minucie Salah ma, ma znowu, ma znowu szansę na gola, ale Courtois wyszedł z bramki i piłka odbiła się od niego na rzut rożny. Real Madryt w tym pojedynku awansuje do półfinału. Borussia Dortmund, Manchester City jeden dwa. W piętnastej minucie pierwszy, pierwsza strzała gola Borussia. Haaland przetrzymuje piłkę i w, ro-, w rogu pola karnego wycofuje do Dahouda, ale jego strzał zostaje zatrzymany. Piłka trafia do Bellinghama, a ten trafia z około piętnastego metra po dalszym słupku Edersona. W dwudziestej szóstej minucie De Bruyne decyduje się uderzyć z linii pola karnego, ale piłka odbija się tylko o poprzeczkę. W pięćdziesiątej piątej minucie z rzutu karnego trafia Mahrez po zagraniu ręką przez Emre Cana. W siedemdziesiątej piątej minucie Manchester rozgrywa krótko rzut rożny. Silva podaje na róg pola karnego do Fodena, który uderza piłkę po bliższym rogu Hicksa i wpada. Hicks mógł lepiej się zachować w tej sytuacji, ale z drugiej strony w ogóle nie był kryty Anglik, dlatego oddał ten strzał.
Manchester też tym razem wygrywa z Borussią dwa jeden. I to oni awansują do półfinału. Pary półfinałów to P S G Manchester City i Real Chelsea. Piszcie w komentarzach, kto zagra w finale, waszym zdaniem. Omówię jeszcze półfinały, półfinał Pucharu Polski. Cracovia Raków Częstochowa jeden dwa. W dwudziestej siódmej minucie Piątkowski prowadzi piłkę do swojej połowy, aż pod pola karnego Cracovii wrzuca wprost na głowę Raka, który jeszcze z, jeszcze z Szymonowiczem na plecach pokonuje Niemczyckiego. W pięćdziesiątej minucie moim zdaniem powinien być odgwizdany rzut karny dla Rakowa. Od, je, od jednego z zawodników Cracovii piłka odbija się od nogi, a później od ręki. Ale sędzia nakazał grać dalej. W osiemdziesiątej trzeciej minucie Piszczek osłabia Cracovii. Zablokował Arsenicia nogą poza boiskiem. Kartka słuszna. W osiemdziesiątej siódmej minucie Alvarez zagrywa z rzutu wolnego ze środka boiska pił, pi, piłkę na pole karne, a tam najwyżej wyskoczył Rodin i z, głową, i z, z głowy pokonał Hol, Holca. W osiemdziesiątej dziewiątej minucie Kun znajduje się w polu karnym Cracovii i zagrywa na dalszy słupek do, do niepilnowanego Gutkovskisa, który strzałem po ziemi pokonuje Niemczyckiego w końcówce. Ivi Lopez trafia, trafia jeszcze w słupek. Raków w finale spotyka się z Arką Gdynia. W sobotę na moim kanale pojawi się wywiad z piłkarzem trzeciej ligi, ale wcześniej grał w Ekstraklasie. Więc subskrybujcie z dzwoneczkiem. Pa!